Połowa trasy za nami, zabieram was dzisiaj do Sopotu. Ktoś się topia przyjadą od gazu ciągnąć.
Bezpieczeństwo Kuba tu stoi. Nie no.
Niemożliwe. Nad morzem jesteśmy.
Tu jest woda, a tu jest Kuba.
Nad morzem.
Uwaga, robimy taste check wejścia do tunelu.
Nagływaj. Z góry mi to wyglądało trochę jak taka część statku trochę.
Tak.
No właśnie. Wygląda jak statek.
Ja pierdolę.
Dzięki, wujek! Padłem na zawał. Dzięki, naprawdę dzięki.
Ja prawie Także widzowie, robimy vloga z szukania kluczy do samochodu.
Tak. Zgubiły się klucze.
I tak średnio mamy jak wrócić.
Choć myślałem, że zazwyczaj to się zdarza mojemu tacie, ale wychodzi, że nie tylko mojemu.
A wiesz, że to pierwszy raz mu się tak zdarzyło mojemu tacie?
No domyślam.
W razie czego pamiętaj, że pociąg jest 17:56. Czekaj, on tu gdzieś chodził.
Tam jest bar, my i wy, chodźmy tam, o. Zabawmy się, no bo przecież czemu nie? Trzeba dać na luz, zabawić cały lud, wszystko będzie dobrze. Tylko nowy wóz daje taki blues. Czemu ja nie dałem luz?
Tylko dałem blues. Jedziemy na Westerplatte. Jedziemy na Westerplatte, ale że jesteśmy sami w Gdańsku, bo praktycznie, bo wujek musi jakby czekać na przesyłkę konduktorską, bo jadą do nas zapasowe kluczyki z Warszawy. Jesteśmy sami we dwóch, a my tu chcieliśmy sami przyjechać. A której będzie Pendolino do Gdyni? <laughs> Możemy przejechać do Gdyni i z powrotem. No dochodzimy powoli do pomnika. Muszę ci powiedzieć, że porównuję Gdańsk do Czarnobyla, naprawdę. Wszyscy tutaj pracują na jedno. Na te wszystkie stocznie. Dowiedzieliśmy się, że ciocia jedzie z młodym Pendolino do nas. No. I mają być o 21 <laughs> dopiero. Więc przed nami jest pomnik Westerplatte, ale tam na górę na pewno nie dojdziemy. Nie dojdziemy, bo tam jest spirala, co nie?
No.
To tam na pewno nie dojdziemy. Z lewej strony mamy wielki wycieczkowiec. Chyba dookoła kurwa nie ma nic. Same drzewa. I to mnie troszeczkę przeraża.
Świecę, ale to nic nie daje.
No. Teraz dopiero połapałem, że tam nic nie ma.
A teraz świecę na Kubę, żeby było coś mi widać.
Dobra. Dobrze, że jesteśmy tutaj we dwóch.
Ja bym tu samemu nie przyszedł, nie ma szans.
<laughs> Niedobrze. Ja też nie.
No to co,
Wygląda to tak, jak wygląda. Doszliśmy tutaj w parę minut.
to co, fast fotka i do domu.
Tak, fast fotka. I na relację. I wracamy.
To Kubuś, to już tutaj, już tutaj.
Wracamy autobusem. Patrzcie, jakie są bilety tutaj. O takie. To są jednorazowe bilety. W Warszawie nie ma czegoś takiego. Są minutowe. Na przykład albo do... Nie strasznie, dobra, szybka focia i spadamy. Ale nie widzicie jaki.
Witamy naszych wybawców.
Dzień dobry.